Siema, siema, o tej porze każdy wypić może, jakby nie było, jest bardzo miło, nie? Normalnie walimy to, co mamy, nie? Tak kminimy, normalnie na lewo to nie zgrzewa, jakby nie było, jest bardzo miło. Wolniej, bo to jest jednokierunkowa, pająk pije od nowa. Dwa łyki były dla filatystyki. Drapijemy pod B W A, bo to jest artykuł dwieście dwa, nie? Ej, spoko, luzik, luzik. Facet z aparatu normalnie sobie jaja kmini. Mówiła Mieszka Miki, że zdjął kolczyki normalnie. Kiedyś był zakuty normalnie w kajdany, ale normalnie dowiedział się od mamy, że go rozkoli, tacy byli mili, że go normalnie wypuścili. <laughs> Jakby nie było, będzie bardzo miło.
Dobra, co nam jeszcze powiesz?
Ja nie wiem, w razie klimacie, o tej porze każdy coś powiedzieć może, nie? Proszę pani, pochodzimy dwa tygodnie, a potem panią opuszczę i się normalnie wezmę razem w kościele.
Witajcie w Jackasie.
<laughs> Jak się normalnie <laughs> zamieni w aniele.
Dobra, powiedz teraz witamy w Jackasie.
Witamy w przekazie, chłopaki, nie róbcie draki. Pójdźcie to normalnie na internet. Pająk Spider-Man normalnie dalej rozrabia. Jakby nie było, będzie bardzo miło, jak ktoś zostanie w zęby, to niech go nie boli, bo jest nowy sol, nie?